Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, bardzo dziękuję za to zaproszenie do tej sali. To jest dla nas prawdziwy zaszczyt. Pan ambasador Krzysztof Mroziewicz, ksiądz Waldemar Sądka, dyrektor Festiwalu Kultury Chrześcijańskiej w Łodzi, pan prezes Zbigniew Benbenek, Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe, pan Jerzy Trela, pan Jerzy Stuhr, Olgierd Łukaszewicz.
Dokładnie jutro minie pięćdziesiąt lat, jak Krzysztof Jasiński zwołał swoich kolegów ze szkoły teatralnej, znajomych i przyjaciół i założył Teatr Stu.
Mnie się tak szczęśliwie ułożyło, że gdzieś tam w szkole wypatrzyli mnie Krzysztof z Jasiem Łukowskim. Ja byłem niżej o rok, mimo że byłem starszy. Od nich byłem najstarszy wtedy w szkole. Wypatrzyli mnie i mnie wzięli do pierwszego spektaklu i tak się zaczęła moja przygoda z, z Teatrem Stu, z teatrem, z Krzysztofem i z wspaniałymi kolegami. Wtedy z Januszem Szydłowskim, Danką Maksymowicz, Mieciem Franaszkiem, Wiesiem Wójcikiem. To były te pierwsze lata takiej euforii po prostu, bo myśmy naprawdę wierzyli w to, co robimy. Mieliśmy w sobie pasję, a tą pasją zarażał nas Krzysztof. Krzysztof, który był od zawsze dyrektorem, od zawsze, czyli od pięćdziesięciu lat.
Przez pierwsze pięć lat Teatr Stu to jest teatr przede wszystkim studentów Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie. Krzysztof chyba wiedział, że jego koledzy po skończeniu szkoły wybiorą sobie inne teatry i przewidując to, już w dwa lata po założeniu teatru założył studio aktorskie i jego pierwsi wychowankowie są dzisiaj na sali.
W grudniu minęło czterdzieści osiem lat, jak zostałem przyjęty do teatru. No i ten związek trwa. Był czas, kiedy się to rozluźniło. Wyjechałem za granicę, później poszedłem do innego teatru, gram w Grotesce, gram w Teatrze Barakach. A od pewnego czasu znowu wróciłem tutaj rolą grabarza w Hamlecie. I ten epizod jest dla mnie bardzo cenny i bardzo to lubię. Na szczęście gram we wszystkich spektaklach od piętnastu lat. No, nowe pokolenie Hamletów, Ofelii i inne zmieniło się. Dla mnie frajda, partnerzy się zmieniają, a ja tkwię w tej samej A w tej chwili no, w Rewizorze myślę, że historia sprzyja temu materiałowi i też czujemy, że jest to ważny nasz głos.
Rok siedemdziesiąty. Koledzy i Krzysztof kończą szkołę teatralną i zadają sobie pytanie, co dalej. Krzysztof zostaje z grupą młodych adeptów teatru i zaczyna drugi etap w historii tego teatru, czyli przygotowuje przedstawienie, od którego chyba ta właściwa legenda Teatru Stu się zaczęła.
Do teatru przyszedłem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, w grudniu na Wigilię. Połamaliśmy się opłatkiem. Część zespołu wtedy w ogóle poznałem. Niektórych znałem wcześniej, z niektórymi studiowałem wcześniej na uniwersytecie, na przykład z Jurkiem Stuhrem. Razem mieliśmy wojsko, był moim dowódcą plutonu. No i tak od tego czasu właściwie jestem w teatrze do dzisiaj bez przerwy, bo nawet w momencie, kiedy grałem w innym teatrze, to cały czas pracowałem tutaj. Także przeżyłem wszystkie etapy, od spadania poprzez Sennik Polski, Eksodus, później Szaloną Lokomotywę, Króla Ubu. To wszystko przedstawienia, w których grałem, które kochałem, niektóre kochałem najbardziej, aż do dzisiejszego przedstawienia, do Rewizora. I w momencie, kiedy skończyłem studia, no to mieszkałem na Brackiej, mieszkałem w teatrze. Tam mieliśmy próby, tam kwitło życie towarzyskie, spotykaliśmy się z ludźmi z innych teatrów. No był to teatr dom, nasz dom. Na samym początku na Brackiej piętnaście odbywały się przedstawienia, a inne, które się tam nie mieściły, odbywały się i w Jaszczurach, i w Rotundzie, i w Barbakanie, i w końcu w namiocie na Rydla.
Czy ta legenda trwa do dziś? Tego nie wiem. Ale teatr trwa. I to jest fenomen na niespotykaną skalę, proszę Państwa, ponieważ sprawdzałem to, konsultowałem z historykami Teatru Polskiego i wychodzi na to, że to jest pierwszy w dziejach Teatru Polskiego w ogóle przypadek, że założyciel teatru kieruje nim nieprzerwanie przez pół wieku.
No więc jest ten sam Teatr Stu przez pięćdziesiąt lat, ale nie taki sam. Teatr Stu się zmieniał. siedemdziesiąty piąty rok i prezentowany tutaj i witany pan prezes Bębenek, a właściwie wtedy jego firma, przejmuje mecenat nad Teatrem Stu. Jeszcze jedna uwaga do tej legendy. Ona się głównie ukształtowała właśnie w latach siedemdziesiątych. Z tego czasu pochodzą głośne przedstawienia Teatru Stu i Teatr Stu chyba był najbardziej znanym towarem eksportowym, jeśli chodzi o polski teatr w świecie.
Do Teatru Stu zawitałem na początku swoich studiów. Na początku uważałem to po prostu za bardzo atrakcyjną przygodę. Występowaliśmy, graliśmy, jeździliśmy za granicę w czasach, kiedy to było luksusem i wielką trudnością. Potem wyjechałem do Stanów Zjednoczonych i wróciłem teraz do teatru po równo trzydziestu latach. Poprosiłem dyrektora o krótką rozmowę i spuściłem skromnie oczy, czekając na reakcję. Brałem pod uwagę to, że może mi powiedzieć: wybacz, trzydzieści lat nie byłeś w zawodzie, nic nie mogę dla ciebie zrobić. No ale zachował się inaczej, czuję się wspaniale.
Takich parę momentów było, gdzie Teatr Stu mógł przestać istnieć. No ale nie przestał na szczęście. Przyszły lata osiemdziesiąte i to już jest inny Teatr Stu. Teatr, który szuka swojego miejsca w Krakowie wśród innych teatrów i na mapie Teatru Polskiego.
W osiemdziesiątym piątym roku zrobiłem dyplom. Ja i jeden mój kolega z roku dostaliśmy się do teatru. No, był to teatr legenda. Nie był to już teatr studencki. No już te swoje lata takiego boomu lat siedemdziesiątych, ponieważ była to już połowa lat osiemdziesiątych, miał za sobą. No i jakby przeformułowywał się w tym czasie. No i ja brałem w tym udział. Za rok powstało przedstawienie Wariat i Zakonnica, w którym do dzisiaj gram. Zawsze byłem z tym teatrem związany i grałem w nim, bo teatr również przechodził różne koleje losu. Kiedy nastąpiły lata dziewięćdziesiąte i zmieniły się stosunki własnościowe, na szczęście uratowaliśmy to miejsce jako miejsce teatralne, a nie jest tutaj, nie wiem, supermarket albo kasyno gry.
Przechodzi transformacja ustrojowa i przechodzą ciężkie czasy dla Teatru Stu. Mecenas się prywatyzuje, jak wiele innych instytucji w Polsce, i gdyby nie życzliwa pomoc wtedy wojewody, a dzisiaj prezydenta miasta i ówczesnego prezydenta miasta Krakowa, to być może Teatr Stu dzisiaj by tego jubileuszu nie obchodził. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z woli tych organów założycielskich powstaje Krakowski Teatr Scena Stu i on trwa do dziś.
Jak to się robi? Jak być od pięciu dekad sprężyną w tak precyzyjnym mechanizmie? Jak być stale tak sprawnym, tak do granic napiętym, a jednocześnie tak uważanym? Jak wprawiać wszystko w ruch i ruch ten utrzymać na odpowiednim poziomie? I przy tym skąd wiedzieć, kiedy się ugiąć, kiedy odpuścić? Jak uniknąć zmęczenia materiału? Jak po tylu latach zarządzania teatrem nadal lubić teatr i nadal lubić ludzi, z którymi się ten teatr robi? I jak, co może nawet ważniejsze, od pięćdziesięciu lat robić teatr, który nieodmiennie obchodzi widzów.
I zaczyna się Teatr Stu, który w marzeniach Krzysztofa Jasińskiego ma być nie w sensie przynależności czy zakwalifikowania przez Ministerstwo Kultury, ale w jego mniemaniu ma być teatrem narodowym. I taki teatr Krzysztof realizuje. Dzisiaj jesteśmy na etapie właśnie tryptyku Stanisława Wyspiańskiego, dzieło życia Krzysztofa Jasińskiego, którym wieńczy Krzysztof pięćdziesiąt lat prowadzenia tego teatru, a wieczorem być może otwiera następny etap Rewizorem.
Forty days and forty nights, like I ship out on the sea, searching for in a while, like a blind man in the dark. She's my love, I need a soul. Why she left, I just don't know. No.
No jesteście spragnieni po prostu takiej dobrej muzyki. Wystarczy przychodzić na wędrowanie, ponieważ koledzy na żywo grają w tryptyku yy, przez cztery godziny tu na tym balkonie.
Teatr S T U jest teatrem specyficznym. To jest pewnego rodzaju nie tylko legenda, ale ikona artystycznego Krakowa. Warto też przypomnieć, że to była jedna z takich nielicznych wysepek, jeżeli można użyć współczesnej nomenklatury, wolnego artystycznego, prawda, Krakowa. Pozwólcie Państwo, że pogratuluję bardzo serdecznie całemu teatrowi, wszystkim jego założycielom, wszystkim tym, którzy robią w tym teatrze wielką polską sztukę i pozwolę sobie przekazać jako taką pamiątkę. No coś, co jest związane z Krakowem, to jest też, yy, powiedzmy sobie, osoba, która symbolizuje mądrość. Stańczyk.
No, żeby być dyrektorem przez pięćdziesiąt lat, to trzeba mieć poczucie humoru, dystans, mądrość życiową, umiejętność przewidywania, mocny charakter, który powoduje, że przy niepowodzeniach się człowiek załamuje, chociaż nasz dyrektor jest z zodiaku rakiem, w związku z tym wcale nie jest y, typem takiego właśnie bojownika, skorpiona, czy, czy byka, czy barana. W ogóle nie ma takich cech.
Mam zaszczyt i przyjemność poinformować Państwa, że wiceprezes Rady Ministrów, minister kultury i dziedzictwa narodowego, pan profesor doktor habilitowany Piotr Gliński, na mocy ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej nadał pani Beacie Rybotyckiej-Jasińskiej srebrny medal zasłużony kulturze Gloria Artis. Zapraszam serdecznie.
Bycie żoną reżysera jest okropnym zadaniem, okropną rolą, a bycie żoną dyrektora w ogóle straszną, ale myślę, że jakoś sobie z tym przez tyle dwadzieścia pięć lat poradziłam, że nie straciłam przyjaciół po drodze.
Drogi Krzysztofie, bez Teatru Stu, bez jego dopowiedzi do tego wszystkiego, co starali się wyrazić artyści publicznych teatrów, czulibyśmy się dziś trochę zażenowani, a może i winni wielu przemilczeń, tych spraw, które nie mogły znaleźć artykulacji w teatrach publicznych. Pamiętam ciebie i siebie u początku drogi. W aktualnych wypowiedziach podkreślasz twój bunt wobec naszej alma mater krakowskiej P W S T. Trzeba jednak podkreślić, że płomień naszego buntu wspomagali nasi nauczyciele. Witam w tym momencie profesora Edwarda Dobrzańskiego.
Należę do rodziny Stu z uwagi na początki teatru. W pierwszej tej założycielskiej fazie był nasz przyjaciel, nieżyjący reżyser młody wówczas Janek Łukowski, Jurek Trela, Olgierd Łukaszewicz, potem doszedł Jurek Stuhr, ale nie ulegało wątpliwości, że to Krzysztof jest autorem, ojcem tej idei i od początku był tym, który to prowadził. Rozwinął, wypromował bardzo wielu znanych artystów. I wiele osób wspomina o tym, że ich życie artystyczne zaczęło się w Teatrze Stu. No i mogę powiedzieć, że moje też w jakiś sposób się tam zaczęło.
pięćdziesiąt lat minęło i to jest już moje odchodzenie. Ja chcę y, przestać już być dyrektorem, bo jakimś cudem udało się doprowadzić teatr do takiego miejsca, w którym jest. To naprawdę jest wielkie osiągnięcie moich współpracowników, tych wszystkich, którzy ze mną pracowali tyle lat i dzisiaj mają święto, i jutro mają święto. Jutro przyjedzie Tomek Stańko, który jest autorem drugiej muzyki, bo na pierwsze muzyki pisał Romek Kowal, którego przyprowadził do teatru Jan Polewka. Tomasz Stańko, który przyjął zaproszenie i w najlepszym swoim składzie międzynarodowym, amerykańskim głównie, będzie jutro świętował z nami.
A to był początek mojego życia, można powiedzieć, takiego bardzo mocnego artystycznie i już byłem po debiucie na Jazz Jamboree. I wtedy powstał teatr Stój, Romek Kowal, mój stary kumpel i, i właśnie Krzysiek Jasiński. Myśmy się wszyscy kręcili gdzieś tam koło tych jaszczurów i koło tej, w tej okolicy rynku. I taka młoda bohema, młode wilki, wszyscy drapieżni, chłonni e, sukcesu i, i działający w różnych dziedzinach. I to się wszystko razem tak kitwasiło i była jakaś taka jedna grupa, gdzie mieliśmy również duże poparcie ze strony starszych kolegów, takich jak Wiesiek Dymny. Także to piękny okres. Z Krzyśkiem mamy bardzo bliskie wibracje i kontakty i przecież on mi udostępniał swoje genialne studio, wielokrotnie nagrywałem i cały czas się właściwie moje życie gdzieś kręciło koło Teatru Stu w jakiś naturalny sposób.
Krzysztof Pluskota. Od jutra razem prowadzimy Teatr Stu, tak długo razem, aż staniesz mocno na nogach i powiesz mi, że podołasz.
Myślę, że najwyższa pora zwrócić się do dyrektora. Pięćdziesiątka? Toż to betka. Panie starszy, jeszcze setka. My do stu będziemy pięknie liczyć, aż ta setka pęknie. I na koniec lukru nieco, może trafi się robota. Niechaj żyje nam Jasiński. I niech żyje nam Pluskota.
Kiedyś, dosyć dawno temu, może na samym początku gdzieś, kiedy um, siedzieliśmy z Krzysztofem na błoniach i opowiadaliśmy sobie, robiąc y, y, przedstawienia y, o tym, co to będzie za ileś lat, on mówił, no to będziemy się wspólnie starzeli. Nie bardzo mi się chciało w to wierzyć, że tak długo wytrzymamy. No, ale tak się stało i to jest właściwie fenomen, że razem z Krzysztofem, Frankiem, razem żeśmy te pięćdziesiąt lat, ja czterdzieści siedem, Franek czterdzieści osiem, razem starzeliśmy się w tym teatrze i razem żeśmy grali i gramy do dzisiaj.